Godny głosił Jego świętego
Wielokrotnie przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna.
Głosił Jego świętego. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, który imię nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładza nasze grzechy. <clears throat> Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, w pierwszym dniu nowego roku, w uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi, słyszymy czytania liturgiczne o błogosławieństwie. Pan mówi do Mojżesza: tak macie błogosławić synom Izraela. Niech Pan cię błogosławi i strzeże. Potem śpiewaliśmy refren psalmu responsoryjnego: Bóg miłosierny niech nam błogosławi. To się odnosi bezpośrednio do nas. Rozpoczynamy rok, w którym prosimy o błogosławieństwo i mamy to błogosławieństwo dawać, dawać innym.
Jeden z kapłanów starszych opowiadał mi, że jadąc tramwajem, autobusem, błogosławi ludziom, których widzi przy drodze. Tak błogosławi, aby nikt nie widział, ale błogosławi, bo po to jestem kapłanem, mówił, żeby ludziom błogosławić. A jakże często mówi się rodzicom, ojcom, matkom, każdemu, siostrom zakonu, aby błogosławili, błogosławili innych. To jest bardzo ważne. <clears throat> Dawać ludziom to, co otrzymaliśmy od Boga, a otrzymaliśmy właśnie błogosławieństwo Boże. Słyszymy w drugim czytaniu słowa, gdy nadeszła pełnia czasu. Jakaś pełnia czasu. Naczynie do pełna wypełnione wodą, przelewające się. To jest ta pełnia. Bóg posłał nam swojego Syna. I wreszcie najbardziej radosna, radosne czytanie z Ewangelii Świętego Łukasza, znane nam dobrze, jak to pasterze z pośpiechem udali się do Betlejem. Zapisał Łukasz to słowa, to słowo pośpiesznie. Wtedy, tak jak po zmartwychwstaniu, wszyscy biegali. Pamiętacie, po zmartwychwstaniu te niewiasty, Jan z Piotrem, oni biegli, oni nie mogli iść dostojnie, powoli, procesyjnie, oni biegli. Jak jest coś <clears throat> nadzwyczajnego, to wszyscy biegają, zamieszanie. I tak się stało wtedy. Pasterze pośpiesznie udali się. Musimy się śpieszyć, drogie siostry, kochani bracia i siostry. Trzeba się śpieszyć, bo świat idzie, świat pędzi do przodu. Jak będziemy szli powoli, to zostaniemy z tyłu. Trzeba się śpieszyć, zwłaszcza w sprawach wiary, w sprawach Bożych. Trzeba się śpieszyć. Nie można mówić, a pomodlę się, jak będę starszy, bo nie wiadomo, czy będziemy starszymi już jeszcze. Pamiętajmy, trzeba się śpieszyć codziennie, trzeba przeżywać jakby ostatni dzień swojego życia, bo świat się kończy każdego dnia. Ten dzień się już nie wróci. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku już się nigdy nie wróci. To już jest koniec tego dnia i koniec tego świata.
Opowiadali pasterze to, co im zostało objawione, a posłuchajcie, Maryja zachowywała te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Trzeba Boże sprawy zachowywać. Trzeba pamiętać o tym, co było w przeszłości, trzeba wspominać, czasem wziąć jakiś album ze zdjęciami. O, zobacz, dziecko, tutaj byłem do pierwszej komunii świętej, tutaj potem śluby wieczyste, czy święcenia kapłańskie, czy nasz ślub, zobacz. Wspominać to, co było pięknego w życiu. Wspominajcie to, co dobre. Nie wspominajcie tego, co było złe. To wspominajcie w rachunku sumienia i w konfesjonale. I pamiętajcie, jak Pan Bóg to raz usłyszy w konfesjonale, to już przebaczy, odpuści i zapomni. Już tego nie będzie pamiętał. Dlatego my też nie pamiętajmy złych rzeczy. Pamiętajmy dobro. Pamiętajmy dobro, które nam ludzie uczynili. Okazujmy wdzięczność. Jakże mało jest wdzięczności w ludzkim życiu. Jakże mało jest słowa, słów takich, wiesz, dziękuję Ci za to, że wtedy podałeś mi rękę. Dziękuję Ci za to, że jesteś, że się znalazłeś w moim życiu. To są słowa, które nas, <clears throat> nie powiem, że nic nie kosztują, ale dla drugiego są czymś bardzo ważnym. A więc rozważajmy te sprawy w swoim sercu. Maryja w swoim sercu. Serce jest centrum naszego życia, człowieczeństwa. Maryja te sprawy wszystkie w swoim sercu zachowuje. I potem ostatni akapit <clears throat> słyszymy, gdy nadszedł ósmy dzień, nadano dziecku imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Każdy z nas ma imię. Każdy. My imiona otrzymaliśmy w chwili Chrztu Świętego. Rzeczy nie mają imion, mają nazwy. Człowiek ma imię i to imię zna Pan Bóg.
To imię Jezusa było już wcześniej znane. Nazwał, je, nazwał Jezusa anioł tym imieniem, zanim się począł w łonie matki. Być może z nami jest tak samo. Na pewno. Zanim się poczniemy w łonie matki, zanim się poczęliśmy, już nasze imię było znane Bogu. Już może wiedział Pan Bóg, kim będę, że tutaj teraz będę, że tu będziecie teraz. Nasze imiona są znane Bogu. Pamiętajmy o tym, że nie jesteśmy bezimienni, anonimowi. Chodząc po cmentarzu rakowickim, idąc na grób rodziców, widzę szeregi białych krzyży, żołnierzy, młodych chłopców, osiemnaście dwadzieścia lat. Większość z nich ma imię i nazwisko, i stopień, i pisze wiek, osiemnaście lat, może nie miał osiemnastu, ale żeby go przyjęli do wojska, powiedział osiemnaście. A są też groby, pisze nieznany, N N. To my nie znamy jego imienia. To my nie wiemy, kim był. Pan Bóg wie, kim on był. My często, spotykając ludzi gdziekolwiek na ulicy, nie znamy. Ale Pan Bóg zna tego człowieka. I Pan Bóg przychodzi w tym człowieku do nas. Bracia i siostry, w Ewangelii jest przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Bogacz nie ma imienia. On jest określony tylko swoim bogactwem. To Łazarz ma imię, ten żebrak, ten, kto leżał przed drzwiami jego pałacu, którego, którego rany psy lizały, ostatni z ostatnich. On ma imię. On ma imię. My mamy imiona. Pan Bóg nas powołuje do świętości i kiedyś po naszej chwili spotkania z Bogiem Bóg powie <clears throat> po imieniu, tak przypuszczam, co przynosisz, jakie dary przynosisz, jakie dobre uczynki, bo wtedy to się będzie liczyło. Żyjmy w tym roku tak, aby błogosławić innych, nie przeklinać nigdy i abyśmy sami zasłużyli na Boże błogosławieństwo. Amen.